Cześć, mam na imię Mikołaj. Witajcie w WARBAND T V w dwudziestym czwartym subiektywnym przeglądzie bitewniakowym. Tak, zgadza się, dwa tygodnie temu był odcinek dwudziesty trzeci. W zeszłym tygodniu nie było nas na YouTubie, mieliśmy pisany odcinek tylko na Facebooku i w tym tygodniu wracamy z dwudziestym czwartym, ale wracamy z ostatnim odcinkiem przed wakacjami. Robimy sobie przerwę wakacyjną, tak żeby wrócić do Was we wrześniu. Miejmy nadzieję, że w nowej, e, odświeżonej nieco odsłonie. A w dzisiejszym odcinku oczywiście zajrzymy na Warhammer Community i skupimy się przede wszystkim na Warhammer Plus. Następnie wejdziemy na stronę Mantica, wejdziemy na stronę Atomic Mass Games i wejdziemy również na stronę Warlord Games. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam. A więc jak zwykle zaczynamy od Warhammer Community i tutaj oczywiście dzieje się masę, wszystko co jest związane z Dominionem. Także jeżeli jesteście zainteresowani nową edycją Age of Sigmar, jeżeli chcecie sobie poczytać o waszej frakcji, jak potencjalnie nowa edycja wpłynie na waszą frakcję, zapraszamy na Warhammer Community. Nie będziemy omawiać wszystkich frakcji, nie będziemy wszystkich nowości związanych z Dominionem w tym momencie wrzucać. Premiera już jest w tą sobotę, e, trzeciego, także na pewno będziemy jeszcze, e, wracać do nowej edycji, informować Was o, o, o nowościach, rzeczach, które się z tym dzieją. W tym momencie skupimy się na innych rzeczach, które się pojawiły. Między innymi, e, pojawił się do orków nowy Psyker został przedstawiony. So here we go! Tak oto wygląda ten pan. On oczywiście w porównaniu do nowych orków z Age of Sigmar, które wyglądają zupełnie inaczej. Są ludzie, którzy mówią, wow, fantastycznie, świetnie w końcu wyglądają. Inni mówią, nie, to nie jest to, zupełnie G W odeszło od, y, designu swojego orków. Ten nie odszedł, ten jest, e, w designie orkowym, a bardzo fajny miś. E, cały czas nas, e, kuszą nowymi orkami, nowymi umiejkami, e, orków, ale cały czas nie wiemy dokładnie, kiedy one się pojawią. Co jeszcze? Sunday Preview. Sunday Preview to jest, e, z tej niedzieli, jakie nowości. E, proszę bardzo, do Blood Bowla, e, nowy teren, do Herezji Horusa nowa jednostka, e, z Plague Library nowa książka i szczerze mówiąc, jak się to prze-, aha, White Dwarf nowy, tak, jak najbardziej. I jak się to przegląda, to jest takie hmm, hmm, jakiś smuteczek. I taki smuteczek jest już od jakiegoś czasu, a to dlatego, że całe G W, cała machina jest związana z Dominionem. My też już się nie możemy doczekać, kiedy do nas, e, boksiki dojadą i kiedy będziemy mogli Wam, e, przekazać wa-, e, Wasze egzemplarze. A teraz najważniejszy klucz w sumie dzisiejszego odcinka, czyli Warhammer Plus. E, Warhammer Plus miał, e, swoją, em, premierę taką informacyjną, e, w zeszłym tygodniu, e, właśnie w środę, czyli dokładnie siedem, siedem dni temu, kiedy, kiedy myśmy pisali nasz pisany odcinek.
I o Warhammerze Plus już wcześniej mówiliśmy. Na początku były, e, przez pierwsze miesiące były informacje, słuchajcie, będą nowe filmy animowane z uniwersum Warhammera, czterdziestki Age of Sigmar i w ogóle będzie fantastycznie i z twórcami, którzy pracowali prywatnie nad tym i wypuszczali to za free, będziemy współpracować i będziemy tworzyć, tak? I im było bliżej, tym oczywiście był większy hype, wszyscy zainteresowani, byli ciekawi, jak, jak to będzie wyglądało, jaka będzie dostępność i nagle padło Warhammer Plus, czyli chcesz oglądać? Musisz płacić. Ale nie, to nie tylko będą filmy, to jeszcze będą inne fantastyczne rzeczy, więc dzisiaj zajrzymy i dowiemy się, co to za fantastyczne rzeczy będą, ile to będzie nas kosztowało, jeżeli jesteśmy tym zainteresowani i od kiedy to będzie dostępne. Zapraszam. Czyli e, po pierwsze, wykupując e, Warhammer Plus, będziemy mieli dostęp do filmów. Będziemy mieli dostęp do wszystkich animacji, które będą dostępne. Tych animacji jest planowanych dość dużo. Ile ich będzie na start, tego dokładnie jeszcze nie wiemy. Albo ja to przeoczyłem. Także wybaczcie, jeżeli tak, jeżeli tak było. Natomiast każdy, kto zasubskrybuje na pełen rok, otrzyma od G W darmową figurkę. Tak? Dobrze usłyszeliście? Otrzyma wybraną przez siebie z dwóch figurkę. I zobaczcie, jakie figurki będą dostępne. A więc będziecie mogli sobie wybrać taką oto figureczkę. Ona w ogóle świetnie z drugiej strony wygląda, nie ma zdjęcia, a nie, nie, chcę, nie będę odpalał filmiku, coś mi dzisiaj e, gorzej to chodzi. W każdym bądź razie albo taką oto figurkę. Bardzo proszę, takiego misia. Także te dwie, dwa, dwie figuraski będą do wyboru i otrzymacie ją nie w momencie, kiedy zasubskrybujecie, tylko jeżeli zasubskrybujecie i będziecie subskrybowali przez rok, to po roku otrzymacie darmową figurkę. Czyli powiedzmy, że dzisiaj zaczynamy subskrypcję. Dzisiaj nie możemy zacząć subskrypcji, bo jeszcze nie działa ta usługa, ale gdybyśmy mogli, dzisiaj byśmy zasubskrybowali, zapisali się, to otrzymalibyśmy tą figurkę w przyszłym roku. Jedną z nich. A drugą moglibyśmy sobie kupić. Ale tylko my, bo ci, którzy nie zapisali się, nie mogą jej kupić. O nie, nie, oni nie mogą, a my możemy kupić. Dobrze, czyli wiemy już, że będziemy mogli oglądać e, animacje. Nie wiem, wiemy mniej więcej, ile ich będzie, tylko nie wiemy, kiedy będą. Wiemy, że dostaniemy figurkę, czyli tutaj są te nasze animacje. Będą też dodatkowe programy. I tu już jest, to już jest fajne, to już jest ciekawe, to już mnie, to już mnie troszeczkę zaintrygowali, bo jakby animacjami jestem zainteresowany, jasne. Czy jestem łasy na figurkę? <laughs> No ba. Yy, a tutaj proszę bardzo, Citadel Color Masterclass, czyli będą dodatkowe filmiki instruktażowe z malowania. Czyli mam wrażenie, że znowu coś, co robili, um, ale robili to w takiej może postaci nieco dla początkujących, a tutaj będą bardziej zaawansowane techniki. Tak naprawdę zobaczymy, ile tych, zobaczymy, ile tych filmów będzie, jakie będą jakości, jak to się będzie rozwijało. Ciekawe do przyjrzenia się. Drugim elementem e, będą e, Lore Masters. I to też jest bardzo fajny, super klimat. Zobaczymy, jak to będzie wykonane, a mianowicie będziemy się przyglądać lore'owi. I to będzie, myślę, bardzo fajna gratka, jeżeli będzie to dobrze zrobione. To było w ogóle fajne, gdyby można było tego słuchać, na przykład sobie jadąc, nie wiem, w tramwaju do gralni. O, i posłuchać sobie na słuchaweczkach e, Lore Masters. Poza tym będą Battle Reporty, zarówno w Age of Sigmar, jak i Warhammer czterdzieści tysięcy do oglądania. I też jestem bardzo ciekaw, jak im to wyjdzie. Jest co najmniej kilka kanałów, które żyje w tej chwili, funkcjonuje z robienia battle reportów i to nie jest takie proste zrobić dobre battle reporty i tak, żeby się one dobrze oglądały. Natomiast oni się w tym naprawdę specjalizują. Jak G W do tego podejdzie, jak im się to uda, na ile to będzie zrobione na luzie, fajnie, ludzie będą chcieli to oglądać, zobaczymy. Zakładam, że fiksy będą genialnie pomalowane, ale zobaczymy, jak, jak, jak to wszystko będzie wyglądało. Apps. Dostajecie za friko dostęp do ich aplikacji zarówno czterdziestkowych, jak i Age of Sigmar, mając tą subskrypcję. Warhammer Vault. Ok, i tu będą em, archiwalne artykuły, bodajże na starcie będą w ogóle archiwalne edycje White Dwarfa, wszystkie z dwa tysiące dwudziestego roku będą dostępne na starcie. Yy, nie wiem, czy komiksy również będą, będą dostępne, natomiast yy, artykuły różnego rodzaju będą. E, Event Extras. Jeżeli jeździcie po eventach, to potencjalnie jest szansa, że będziecie e, mieli opcję jakichś e, V I P-owskich wejść, będziecie mieć jakieś darmowe rzeczy, jakieś będą benefity dla Was za to, że macie wykupione Warhammer Plus. Sama subskrypcja Już Wam tutaj pokazuję. Rusza dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kosztować będzie ona cztery dziewięćdziesiąt dziewięć funta za miesiąc albo pięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za miesiąc. Lub jeżeli wykupicie sobie całą roczną, to oczywiście jest to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć albo pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także tutaj dwa miesiące oszczędzacie sobie. I tak jak wspomnieliśmy, mamy e, animację, darmową figurkę, mamy aplikacje, mamy te ich programy, które mają się e, pojawiać. Było napisane chyba weekly, czyli tygodniowo, te dodatkowe jakieś V I P-owskie wejścia na eventach i Warhammer Vault. Czy to jest dużo, czy to jest mało za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć? Szczerze mówiąc, chyba dopiero czas pokaże, na jakim poziomie będą programy, w którą stronę pójdą aplikacje, bo na razie są se, ile będzie tych animacji i jak dobre one będą. Um, Warhammer Vault, tak naprawdę wszystko zależy od kontentu i jak on będzie bogaty, bo jeżeli będzie rzeczywiście bogaty, ciekawy, to Warhammer Plus może być fajnym uzupełnieniem dla każdego fana, tak żeby jeszcze bardziej wejść, jeszcze bardziej poczuć klimat uniwersum, zarówno Warhammera czterdzieści tysięcy, jak i Age of Sigmar. Ja trzymam kciuki, jest to oczywiście jakiś pomysł czy skok na kasę naszą. Po prostu świat chyba idzie w tą stronę cyfryzacji, tak? I, i, i G W, patrząc na to, co się dzieje dookoła, musi jakieś działania podjąć i Warhammer Plus jest krokiem w tą stronę, tak? Nasze hobby jest e, fizyczne, nasze hobby w większości nie jest cyfrowe jednak, jesteśmy analogowi. Mamy fizyczne figurki, które fizycznie malujemy i fizycznie gramy i rzucamy kostkami. Ok, w pandemii część rzeczy się przeniosło online, ale dla większości z nas ta fizyczność, obcowanie z figurkami, ze stołem, z graczem, to jest to, co, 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 co lubimy i co nas nakręca do działania. Ale oczywiście czytamy, może nie wszyscy, ale czytamy książki, czytamy podręczniki, oglądamy battle reporty, firmy, filmy o lorze, czytamy książki, komiksy, więc jakby to jest taki dodatkowy zbiór, który pozwoli nam wejść głębiej w ten świat. Także zobaczymy, jak to będzie. Start jest pod koniec wakacji, także we wrześniu, jak się spotkamy, być może będziemy mogli porozmawiać, jak to wygląda od wewnątrz i będziemy mogli Wam pokazać, co za tą kwotę dostajecie. Dobra, i to tyle. Żegnamy się w tym momencie z Warhammer Community. Jak wspominałem, Dominion już tuż, tuż, trzeciego lipca premiera, także będą wakacje na ogranie nowej edycji i we wrześniu zobaczymy, na jakim etapie będziemy i co ciekawego będzie się działo. Już pewnie będziemy, będzie już po premierze Orków, zobaczymy, co jeszcze w międzyczasie się wydarzyło. Na pewno jakieś podsumowanie wszystkich wakacyjnych wydarzeń zrobimy, taki odcinek, taki recap powakacyjny. Dobra, a my zaglądamy dalej, tym razem na Facebooka, zaglądamy na Atomic Mass Games. Ostatnio narzekałem, że nic nie mówią, cisza jest tylko i wyłącznie, ciągle opowiadają o tych marvelowskich e, bohaterach, a tu proszę bardzo, zapowiedź fixów, o których już wiedzieliśmy, ale już oficjalnie trochę więcej wiemy. I teraz się pojawiła informacja, że proszę bardzo, YODA będzie dostępny. E, release jest dwudziestego siódmego, czyli dwa dni po Warhammer Plus i również dwudziestego siódmego będą Wookiee Unit Expansion. Te dwie nowości. Powiem tak, trochę mało, cały czas czekam, ok, co dalej. Rozumiem, że Atomic Mass Games przejmują. A właśnie, z ciekawości nie widzę logo firmy, albo przeoczyłem. Ono chyba, ono jest jednak z tyłu. Ehm, także spodziewałem się jakichś większych nowości, poza tym, że wiedzieliśmy, że te fiksy wychodzą, więc jakby to jest potwierdzenie tego, że one będą. Zobaczymy, co się będzie działo w wakacje i czy jakieś inne rzeczy zostaną zapowiedziane. Tutaj jeszcze możemy sobie obejrzeć karcioszki diody. Ok. Zaglądamy do Mantica, a MANTIC wejdziemy sobie New Releases, będziemy właśnie o tych mówić. Wchodzimy sobie w preorderki, proszę bardzo. W preorderkach co my tutaj mamy? Oj, coś mi się wolno ładuje. Więc tak. E, nowe jednostki właśnie do Salamander, bo w ogóle nowa armia, nowy megapack. Czekajcie, pokażemy wam te, te, te nowe jednostki, które są nowe, nowe. E, tutaj są jednostki do Walking Dead w ogóle. Wydaje mi się, że też od jakiegoś czasu nie były wydawane, a tu proszę bardzo, wydali. Zajrzyjmy. O, tacy oto jeźdźcy na takich oto ślicznych misiach. Takie proszę jaszczureczki.
Płomienne Xy, Feniksy i jaszczureczki na Feniksach, żeby się ten biedny miś nie poparzył. Ale to właściwie tyle. Oczywiście reszta jednostek z tego, co kojarzę, już były. Inne rzeczy omawialiśmy już nieco wcześniej, bo tutaj Empire of Dust, Terrain Crate, Ratkin Mutant, to o tym wszystkim już wcześniej, wcześniej, wcześniej mówiliśmy, także to, to były te nowości z Mantica. No to jeszcze zajrzyjmy do Warlorda. Warlord utknął w czerwcu. Mamy jeszcze czerwiec, zgadza się, żeby nie było, ale już nadchodzi lipiec. Zajrzyjmy jeszcze sobie na New Releases i, i preordery. Ok, tutaj są jednostki do ich gry Mythic Americas. Powiem szczerze, że niewiele wiem o tym tytule. Nie mieliśmy w ogóle zainteresowania u nas tym tytułem. Nic do tego tytułu nie ściągaliśmy, nikt o ten tytuł nie pytał, nikt w niego nie grał, także nie jesteśmy w stanie w ogóle nic powiedzieć. A on jest chyba... O. On jest na Warlords R N jeden, czyli z Nowhere. Na, na Warlordsach znikąd. A znowu Warlordsy znikąd są tak trochę na bolcie chyba. Także jest to system gdzieś tam ich boltowy. Figurki ciekawe, jeżeli ktoś lubi coś, coś zupełnie innego, odmiennego. A poza tym, z tego co widziałem, tutaj są, nie pamiętam, żeby był Panzer Lehr Squad, British Army, pięć i pół, M osiem Scott, proszę bardzo, British and Inter-Allied Commandos. Tu chcę zobaczyć tych. O. I jednostki do Cruel Seas. Proszę bardzo. Też chyba jakiś czas nie było jednostek do Cruel Seas. Helikopter Carrier, no proszę. Ciekawie, ciekawie. Sturmboot. Ale zobaczmy sobie tych komandosów. Bardzo proszę. Taki oto zestaw dzielnych wojów.
Okej, czyli fajnie, ale nic rewolucyjnego, zarówno w Manticu, Warlordzie, jak i Atomic Mass Games. Dlatego też na wakacje lipiec i sierpień robimy sobie, robimy sobie przerwę. Musimy zastanowić się, jak chcielibyśmy wrócić we wrześniu, czy będziemy mieć dla Was jakieś nowe programy, nowe filmiki. Mamy oczywiście masę pomysłów, dużo rzeczy się w ogóle nie udało nam zrealizować teraz od, od stycznia, kiedy, kiedy zaczęliśmy rozwijać nasz kanał. Mamy nadzieję, że uda nam się to zrobić w drugim półroczu. Mamy nadzieję, że uda nam się też na jakieś fajne pomysły przez wakacje wpaść, a Wam, moi drodzy, życzę dużo przyjemności, tak żeby te wakacje, ten okres wakacyjny, bo nie wszyscy wybierają oczywiście wakacje lipiec, sierpień, był dla Was fajny, przyjemny, żeby pogoda dopisała i, i, i wielu, wielu przyjemności Wam życzymy, a my widzimy się z Wami już po wakacjach we wrześniu, kiedy zrobimy podsumowanie tego, co się działo w hobby w lipcu i sierpniu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, cześć.